Bardzo dziękuję za zaproszenie. Ja muszę Państwu ostrzec, że ja będę trochę nudził w porównaniu z panią doktor, bo nic z mojego doświadczenia, nic pacjenta tak nie interesuje jak dieta. Natomiast chciałem Państwu pokazać, no, że tak, amyloidoza, można powiedzieć, ma, czy szpiczak ma takiego młodszego brata, można powiedzieć, bo Państwo pewnie nie ma pewnie z nami chorych tutaj na amyloidozę. Ja też nie chciałbym zadawać takich pytań, czy są tacy chorzy, no bo to już trzeba się jakby objawić. Natomiast no, chcielibyśmy, żeby Państwo też edukowali. Mamy wielkie, naprawdę nic nas tak nie satysfakcjonuje jak chory świadomy choroby, ale też chory, który się dzieli z innymi właśnie taką wiedzą medyczną, jak o diecie, ale też o, o chorobie. Także ja, my Państwa bardzo szanujemy, dlatego ja będę używał takich slajdów, jakich używamy dla wykładów dla lekarzy, natomiast postaram się mówić troszeczkę w sposób bardziej zrozumiały, tak żebyście Państwo ideę tej choroby no, mogli łatwo zrozumieć. Czyli amyloidoza A L to jest coś takiego jak szpiczak, tylko tych komórek szpiczakowych jest mało w szpiku. To jest zwykle około dziesięć procent. Nie wiem, jak tutaj mogę pokazywać, spróbuję na tym, to będzie źle widoczne. I one, tak jak szpiczak, wydzielają białko monoklonalne, to nieprawidłowe, identyczne białko. Najczęściej to są łańcuchy lekkie lambda i to białko w szpiczaku jest zwykle usuwane. Ono jest y, przez inne komórki, można powiedzieć, pożerane, wydalane z moczem. Natomiast w amyloidozie jest ten problem, że to białko ma taką strukturę, że ono się odkłada w postaci takich włókien amyloidowych, odkłada się w różnych narządach, w takich najczęściej jak serce i nerki, ale może być też wątroba, może to być przewód pokarmowy, mogą być nerwy, może być język i z tego powodu mamy objawy. Czyli nie tak jak w szpiczaku mamy zaatakowane kości, bóle, złamania, dużą część szpiku zajęte, mamy niedokrwistość, tylko mamy konkretne narządy zaatakowane. To białko się odkłada poza komórkami, nie w komórkach i powoli doprowadza do niewydolności tych narządów i jeżeli nie leczymy, niestety do śmierci pacjenta. Także ta choroba jest, jej jest mniej, tak? W, w szpicza jest może mniej, pięć razy mniej niż szpiczaka, czyli jeżeli byśmy tak dobrze rozpoznawali chorobę, jak w Stanach Zjednoczonych to jest w tej chwili robione, to powinniśmy mieć około pięćset chorych rocznie. Chorych na szpiczaka mamy około dwa tysiące, a z amyloidozą powinno żyć u nas no, od tysiąca do tysiąca pięciuset osób. Tak nie jest. Ja myślę, że jest tak o, o połowę mniej więcej mniej, ale staramy się bardzo dużo zrobić, żeby tą chorobę częściej rozpoznawać i lepiej leczyć. To, co może Państwa zainteresować, że dwadzieścia procent chorych ma szpiczaka i amyloidozę, czyli nie dość, że ma objawy szpiczaka, to to białko jednak się u nich odkłada w sercu, w nerkach i powoduje też takie uszkodzenia jak amyloidoza. Chorują mniej więcej te same osoby, co na szpiczaka, tak pod kątem wieku i płci, czyli to jest choroba trochę częstsza u mężczyzn i mniej więcej taki średni wiek zachorowania to jest około sześćdziesięciu do siedemdziesięciu lat. Jakie są objawy? Objawy są takie, że bardzo trudno tą chorobę na podstawie tych objawów wykryć. Czyli najczęściej trafia do nas pacjent z tym, co jest tutaj po Państwa <clears throat> lewej stronie, czyli takim ogólnym, można powiedzieć, objawami ogólnymi, osłabieniem, w ostatnich kilku latach znaczną utratą wagi. No ja ostatnio miałem pacjenta, który pięćdziesiąt kilo stracił, natomiast zwykle to jest no, tak kilka, kilkanaście kilogramów, uogólnione obrzęki, osłabienie, niewydolność serca, niewydolność nerek. I takich chorych jest bardzo trudno. No, my nie możemy tej choroby tak samo jak szpiczaka wyleczyć, ale nawet dobrze, że zaleczyć. Natomiast są takie wczesne objawy, na które lekarz powinien zwrócić uwagę. Jednym z nich występujących u co dziesiątego pacjenta jest takie powiększenie języka albo takie wokół oczu, takie wyglądające jak siniaki zmiany, to się nazywa objawem oczu pandy. O, ten amyloid się tam odkłada, powoduje taką miejscową skazę krwotoczną. Obustronny zespół cieśni nadgarstka też jest częsty, ale jak Państwo widzicie, te objawy się w nic nie składają i tak naprawdę ciężko jest tą chorobę rozpoznać. Jest jeszcze trudniej tak naprawdę, bo to nie jest ta amyloidoza łańcuchów lekkich, czyli amyloidoza A L, to nie jest jedyna amyloidoza. Mamy ponad trzydzieści takich chorób, ale amyloidoza A L to jest osiemdziesiąt procent z nich, czyli jest zdecydowanie najczęstsza. Niektóre są no, wybitnie rzadkie, choruje kilkanaście osób na świecie na przykład, ale kilka jest takich, z którymi musimy różnicować. Amyloidoza wtórna, która powstaje w przebiegu na przykład ciężkich zakażeń albo innych nowotworów, i amyloidoza transtyretynowa, która no, jest chorobą często starszych mężczyzn i zajmuje tylko serce. Musimy różnicować między tymi chorobami, żeby można je leczyć, bo leczy się je zupełnie inaczej. I to można zrobić troszeczkę posiłkując się tym, jakie narządy są zajęte. Czyli widzimy, że ta amyloidoza A L, czy amyloidoza łańcuchów lekkich, ona zajmuje często naraz różne narządy. Nerki, serce, ale też tkanki miękkie, czyli ten język. Natomiast problem jest, gdy mamy ten amyloid tylko w jednym narządzie, tylko w sercu albo tylko w nerkach, bo mogą to być inne choroby. Jeżeli będziemy leczyli chemioterapią inną amyloidozę, to skrócimy życie pacjenta, a nie wydłużymy. Czyli w tej chorobie jeszcze ważniejsza jest diagnostyka niż samo leczenie. Dlaczego? Bo choroba wygląda tak samo, czyli jeżeli amyloid się odkłada w sercu, tak, to widzicie Państwo takie, to się dzieje najczęściej latami, a czasami dekadami, pogrubienie ścian serca doprowadza to nie, do niewydolności serca i no, może się źle skończyć, ale to wygląda tak samo Jeżeli zobaczymy ten amyloid pod mikroskopem, czy zobaczymy już serce, no niestety jak się nie uda pacjentowi pomóc, to to serce wygląda tak samo, niezależnie od tego, czy to jest ta amyloidoza łańcuchów lekkich, czy taka amyloidoza z transtyretyną, czyli ta, która u starszych mężczyzn też wydaje się, że występuje wcale nierzadko. Czyli trzeba to różnicowanie zrobić, bo obie te choroby leczy się zupełnie inaczej. Co więcej, w obu chorobach są bardzo nowoczesne leki, które są w Polsce nierefundowane i tu też państwa rola według mnie, żeby starać się lobbować, żeby o nie domagać. Natomiast kiedy powinniśmy podejrzewać amyloidozę? Najczęściej w dwóch przypadkach. Kiedy jest zespół nerczycowy, czyli tracimy dużo białka, mamy białkomocz powyżej czterech gramów na dobę i nie ma żadnej przyczyny znanej. Tak, taki białkomocz może być u chorych na przykład z niewydolnością nerek po jakimś zapaleniu kłębuszkowym nerek, to jest częsta przyczyna, może być to cukrzyca, ale jeżeli nic nie stwierdzimy, trzeba pomyśleć, lekarz powinien pomyśleć o amyloidozie A L. I druga sprawa to jest właśnie ta kardiomiopatia, czyli to uszkodzenie serca, odkładanie się amyloidu w sercu. To jest charakterystyczny obraz w echo i też w rezonansie serca. Coraz częściej kardiolodzy myślą o, o tej chorobie. Czyli to są takie dwa obszary, gdzie tej choroby trzeba aktywnie szukać, ale jak Państwo widzicie, w różnych narządach mogą się odkładać różne amyloidy, tak? To są te skróty, to są od różnych rodzajów amyloidu. Ten A L to jest właśnie te łańcuchy lekkie, A T T R to transtyretyna, A A to jest ta amyloidoza wtórna i mamy jeszcze inne. Także nie jest łatwo, bo jeżeli stwierdzimy tylko amyloid, to on wygląda tak samo w każdej z tych chorób. Musimy zrobić tak zwane typowanie czasami, czyli rozpoznać, rozpoznać amyloid i tego to staramy się rozwijać w Polsce, bo tych metod nie ma. Jak, wy, roz, jak wykrywamy amyloid? Pobieramy w amyloidozie A L, nie pobieramy często od początku tego narządu, który jest zajęty, przypuszczamy jest zajęty, czy na przykład nie musimy zrobić biopsji nerki, wystarczy, że ukujemy tkankę tłuszczową. To jest zupełnie dużo bardziej mniej inwazyjny zabieg, zabieg niż biopsja szpiku, z którą Państwo macie do czynienia. I ten, ten trochę, ta kroplę tłuszczu barwimy właśnie takim barwnikiem, który się nazywa czerwień Kongo i to nam pokazuje amyloid pod specjalnym mikroskopem takim polaryzacyjnym. To świeci tak na żółtawo-zielono. Natomiast jeżeli się nie uda z tej tkanki tłuszczowej, to musimy zrobić biopsję nerki albo biopsję innego narządu, na przykład serca. To sobie przeskoczymy. Natomiast chciałem Państwu powiedzieć, że są różne metody, żeby stwierdzić, jaki to jest amyloid. Najprostsza to jest taka barwienie histopatologiczne i ono jest pomocne w siedemdziesięciu procentach przypadków, ale głównie tylko w tej amyloidozie wtórnej, tak? Czyli możemy wykluczyć amyloidozę wtórną, ale bardzo ciężko tak jest zróżnicować między tą amyloidozą transtyretynową i amyloidozą A L łańcuchów lekkich. I tutaj tylko Państwu powiem, że staramy się w Polsce rozwinąć, tych metod nie ma na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym. Taką metodę za pomocą spektrometrii mas, która pozwoli różnicować ten amyloid. To jest w trakcie, jest to bardzo skomplikowane, no ale jesteśmy, myślę, tak w połowie drogi. I na, w Narodowym Instytucie Onkologii na ulicy Rentgena mamy inną metodę za pomocą mikroskopii immunoelektronowej. Po co Państwu mówię to wszystko? Po to, żeby pokazać, jakie to jest skomplikowane i że na to nie ma żadnych państwowych funduszy. To jest, to jest tak jak ja, to jest grupa takich troszeczkę fanatyków, którzy chcą, chcą coś z tą chorobą zrobić, która w Polsce jest nierozpoznawana, ale potrzebujemy też wsparcia państwa, też takiego troszkę lobowania w, w kierunku ministerstwa, że te choroby rzadkie my w Polsce musimy rozpoznawać i leczyć. Są też inne metody, które takie jak scyntygrafia. Się okazało, że te barwniki kostek, Państwo mieliście pewnie scyntygrafię kości, jej się w szpiczaku nie robi, ale robi, robi się często na przykład w osteoporozie. To się okazuje, że ten barwnik, który się odkłada w kościach, odkłada też się w sercu w amyloidozie transtyretynowej. Tak? Czyli wtedy nie trzeba pobierać narządu, tej biopsji robić nawet szpiku, czy, ale mamy serce, które można powiedzieć, no, ono nie świeci, ale wychwytuje ten barwnik. Czyli te metody coraz bardziej się rozwijają. To też sobie przeskoczymy. Tutaj nie chciałbym, żebyście Państwo, żebyście się Państwo w tej, tą tabelkę zagłębiali, ale chciałbym powiedzieć, co decyduje o życiu pacjenta z amyloidozą. Czyli tak naprawdę decyduje zajęcie serca. Czym ono jest większe, tym są wyższe wskaźniki takich markerów sercowych, jak Państwo znacie, na przykład troponiny, które są podnoszone w zawale. Jeżeli one u pacjenta są podwyższone, odpowiednio jeszcze taki wskaźnik N T pro B N P, który też czasami w niewydolności serca mierzymy, to jeżeli pacjent ma mocno zajęte serce, to leczenie mu specjalnie nie pomoże. Możemy się starać pomóc przedłużyć przeżycie, ale to jest po prostu za późno rozpoznana choroba. Czyli te takie stadia trzy, trzy, cztery to są stadia, gdzie niewiele najlepsze leczenie pomoże. Dlatego musimy tą chorobę rozpoznawać wcześnie. I teraz jakie jest leczenie? Czyli możecie, jak Państwo przypomnicie sobie ten slajd, który pokazywałem jako pierwszy, to mamy dwie rzeczy, które możemy leczyć teoretycznie. Czyli mamy te komórki takie jak szpiczakowe, czyli tak jak leczymy szpiczaka, możemy się starać je zniszczyć, zabić, po to, żeby one nie produkowały tego, tych prekursorów, tych białek, z których się tworzy amyloid. Druga rzecz to jest leczenie już samego amyloidu. On się odkłada w narządach i można powiedzieć, że jest taki nierozpuszczalny i chcielibyśmy go usunąć. I ta pierwsza część to jest tak jak w szpiczaku, czyli te mniej więcej te same leki stosujemy, no, z coraz lepszym skutkiem. Druga część niestety jeszcze jest w badaniach klinicznych i nie ma, czyli jak pacjent jest późno rozpoznany, ma dużo narządów zajęte amyloidem, to my możemy tylko leczyć chemicznie ten komórki, powiedzmy szpiczakowe, zamknąć, tak, zakręcić kran z dopływem tych nowych białek, które tworzą amyloid, a tamten u niektórych pacjentów powoli się będzie, można powiedzieć, rozpuszczał. Ale nie u wszystkich, czyli u niektórych osób jest po prostu za późno, tak? Czyli musimy, rozwijają się terapie, które są skierowane na ten amyloid, czyli my może leczymy tą pierwszą rzecz. Natomiast to, co jest ostatnim punktem, to jest w badaniach klinicznych. I no, to jest, czyli tak naprawdę zasady leczenia Państwu powiem. Czyli jak Państwo znacie, bo już wiele razy o tym mówiliśmy, o zasadach leczenia szpiczaka, to tutaj tak samo decydujemy, czy pacjent jest kandydatem do, do przeszczepienia autologicznego szpiku. Tylko że tych kandydatów jest dużo mniej. W szpiczaków można powiedzieć, że około czterdzieści procent chorych się kwalifikuje. Tutaj maksymalnie dwadzieścia procent, a tak naprawdę może piętnaście procent, ponieważ to są ludzie, którzy mają duże ryzyko przeszczepienia, mają różne narządy zajęte i tak jak w szpiczaku, no, ciężkie powikłania po przeszczepie, a nawet śmiertelne, to się zdarzają niezwykle rzadko obecnie, poniżej pół procenta przypadków, to w pierwszych badaniach w amyloidozie to było czterdzieści procent chorych. W tej chwili jest pięć procent chorych, tak? Nawet jak robimy taką selekcję. Czyli pojawiły się nowe zalecenia z tego roku Międzynarodowego Towarzystwa Amyloidozy. Ja Państwu tego można nawet nie czytać, powiem Państwu, że my musimy zrobić dokładną ocenę pacjenta, sprawdzić, jakie narządy ma zajęte, w jakim stopniu, szczególnie jakie są te markery sercowe, jak troponina. Wtedy możemy zdecydować, czy pacjent się kwalifikuje do przeszczepienia szpiku, bo to jest cały czas najlepsza terapia. I to jest dokładnie określone, ponieważ jeżeli tych, te wszystkie kryteria nie są spełnione, to mamy bardzo dużo ryzyko powikłań po przeszczepieniu, powikłań włącznie z powikłaniami śmiertelnymi. Jeżeli jak leczymy przed przeszczepieniem, tak? Tak jak w szpiczaku jest terapia indukująca, tu też w tej chwili powinna być. I tu jest największy postęp w amyloidozie, czyli ja to już przeskoczę szybko. Yy, największy postęp na tym, że jest nowa terapia, z którą Państwo doskonale zdacie, znacie, tak? Czyli daratumumab, który w szpiczaku, którym dysponujemy, się okazało, że w amyloidozie on też odgrywa wielką rolę, ale niestety nie jest refundowany. Tak? I o, o to jest, są nasze starania, to jest w tej chwili ten program lekowy w amyloidozie jest negocjowany przez AOTMiT, przez ministerstwo, mamy nadzieję, że będzie. Czyli tak naprawdę najpierw potwierdzamy rozpoznanie amyloidozy, potem sprawdzamy, czy pacjent się kwalifikuje do przeszczepienia. Natomiast jeżeli się kwalifikuje, podajemy kilka cykli i przeszczepiamy komórki macierzyste. Jeżeli się nie kwalifikuje, to podajemy tak naprawdę te same cykle, tylko troszeczkę dłużej. I takim leczeniem, które jest najbardziej udokumentowane, to jest właśnie daratumumab w skojarzeniu z deksametazonem, cyklofosfamidem i bortezomibem, czyli znany Państwu pewnie schemat V C D, który tutaj czasami się nazywa CyBorD, Cybord, ale to jest to samo. Czyli takie, można powiedzieć, proste leczenie szpiczakowe wzbogacone o ten daratumumab, którego niestety tutaj nie mamy. My nie możemy pacjenta leczyć, bo to jest niefinansowane w Polsce. Dlaczego byśmy chcieli leczyć tym daratumumabem? Ponieważ w, w amyloidozie bardzo trudno jest zrobić badanie kliniczne, bo to jest choroba rzadka, ale takie badania są jednak organizowane i takim badaniem, które najwięcej zmieniło, to było badanie, które się nazywało Andromeda. Ja też w nim uczestniczyłem, udało nam się trzech pacjentów włączyć i to było takie badanie, które porównuje ten schemat V C D bez daratumumabu, tak, czyli taki schemat jak stosujemy w szpiczaku, z tym samym schematem, tylko z dodatkiem podskórnego, <clears throat> przepraszam, daratumumabu. I co się okazało? Okazało się, że, że no, mamy więcej odpowiedzi hematologicznych, czyli redukujemy ten, te komórki szpiczakowe, redukujemy ilość białka, przede wszystkim tych łańcuchów lekkich, ale pojawiają się też odpowiedzi narządowe, czyli to na pomarańczowo to jest te słupki, to są wyniki leczenia schematem V C D, a na niebiesko czy tam fioletowo schematem V C D z daratumumabem. Dwa razy więcej jest odpowiedzi sercowych i nerkowych, czyli u dwu raz, dwa razy więcej pacjentów wraca albo znacznie się im poprawiają te parametry nerkowe. Czyli tak naprawdę to jest to, o co nam chodzi, są odpowiedzi narządowe. Nam nie chodzi o to, żeby było mało komórek tych szpiczakowych. Chodzi nam o to, żeby nerki, serce zaczęły znowu funkcjonować. I do tego nam ten lek jest potrzebny. Są też inne terapie i tak naprawdę jest problem największy z tymi chorymi, którzy mają zajęte najbardziej serce. Tak, jeżeli mamy to stadium trzy B albo cztery według innej klasyfikacji, to niestety chemioterapia może już nic nie zdziałać, ponieważ ci pacjenci często giną, oni, jak widzieliście Państwo, mają takie grube serca, tak, grube ściany. Tam jest ten też układ bodźcoprzewodzący, czyli to, co nam na, nadaje rytm serca, te nerwy też są uszkodzone i ci pacjenci no, mogą zginąć z powodu arytmii. Tak? I tak jest najczęściej, że się serce, można powiedzieć, zatrzymuje, ta czynność elektryczna trwa, ale serce się nie kurczy i to chemioterapia wydaje się, że już im nie pomaga, więc tutaj sto-, próbuje się stosować sam daratumumab, a tak naprawdę na zachodzie coraz częściej tych pacjentów się prze-, przeszczepia się im serce. Tak? Czyli jeżeli pacjent się, czyli, ale tak naprawdę naszą ideą jest to, żeby takich pacjentów było jak najmniej, czyli żeby chorobę rozpoznać wcześniej. Mamy chorych, którzy mogą mieć polineuropatię, uszkodzenie wątroby, zajęte nerki i wtedy tych chorych leczymy trochę inaczej. To jest leczenie przede wszystkim bardzo trudne takie w, w amyloidozie, jeżeli są różne narządy, dlatego to musi być zespół taki wielodyscyplinarny. My potrzebujemy do współpracy oprócz hematologa, potrzebujemy neurologa, kardiologa, gastrologa, kogoś, kto się zajmie dietą.
Nefrologa, tak, bo pacjenci mogą wymagać dializ, także naprawdę powinien być taki zespół, bo jeżeli to są pacjenci często, którzy w jednej klinice może być kilka pacjentów rocznie, nieraz jeden. Jeżeli nie umiemy leczyć takich chorych, to no, popełnimy duże błędy. Dlatego na zachodzie są centra amyloidozy, czyli takie jednostki, które no, przynajmniej dyrygują tym leczeniem w dużych ośrodkach wielospecjalistycznych, gdzie ten zespół nabywa doświadczenia z czasem, bo leczy więcej pacjentów niż inni. To tak jak chirurg, jakby chirurg robił jedną operację rocznie, to nie ma na tyle doświadczenia, żeby te operacje były dobre. A tutaj czasami tak jest, jeżeli jest mały ośrodek, to może być jeden pacjent z amyloidozą wykryty rocznie. I teraz jak, to jest troszeczkę tak jak w szpiczaku, że ta choroba niestety nawraca i wtedy stosujemy te leki, które Państwo znają. Powinniśmy stosować takie jak lenalidomid, pomalidomid, ale znowu one nie są w amyloidozie refundowane. Czyli to, to są wykłady nagrywane, więc no, ale i tak Państwu powiem, że czasami lekarz musi zrobić coś takiego, że rozpoznaje szpiczaka, mimo że to jest amyloidoza. Są to pokrewne choroby, nieraz kryteria obu chorób są spełnione i wtedy mamy dostęp do tych terapii. Ale oczywiście tego byśmy nie chcieli. Chcielibyśmy móc leczyć tymi lekami amyloidozę tak, jak to powinno być. Co jest bardzo ciekawe, że jeżeli pacjent jest rozpoznany w tym trzecim stadium z zajęciem serca, to średnio on ma przed sobą kilka miesięcy życia. Natomiast jeżeli rozpoznamy w stadium pierwszym, na przykład tylko są zajęte nerki, nie bardzo, to taki chory może żyć dużo dłużej niż pacjent ze szpiczakiem. Tak? Czyli to jest, to jest choroba, gdzie chcemy rozpoznawać wcześniej, bo to powoduje rokowanie, ale rozpoznanie jest postawić trudno. I to, co może być takim przełomem, to są te leki, które, no mówiąc tak bardzo kolokwialnie, rozpuszczają amyloid. I mamy dwa takie leki, które są w zaawansowanych badaniach. Jeden się nazywa birtamimab, drugi się nazywa K L sto jeden. Oba są w Polsce badane w tej chwili. Na przykład w Klinice Hematologii w Gdańsku są oba badania kliniczne z tymi lekami. My mamy dwa badania tutaj na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym, w Szpitalu Banacha z tym, z tym przeciwciałem K L sto jeden i jeden pacjent, młody człowiek, ale z zajęciem serca dostaje pierwszy, pierwszy w Polsce taką terapię, oprócz chemioterapii. To się dodaje do chemioterapii. Mamy nadzieję, że efekty będą dobre. Więc jeżeli Państwo też będziecie w swoich ośrodkach no, mieli do czynienia z, pacjenci ze sobą rozmawiałem, z chorymi z amyloidozą, z takim zaawansowanym zajęciem serca, bo to jest dla takich chorych badanie, to też można powiedzieć, że w Polsce są badania i trzeba szukać, tak? Bo to jest jedyna nadzieja dla tych chorych. I chciałem Państwu powiedzieć, bo nas interesuje tak jak lekarze, tak państwa prawdziwi ludzie, tak? I chciałem Państwu pokazać, jak ta choroba nie jest rozpoznawana tutaj, czyli skończyć na opisem takiego, to, to tak jak mówimy, przypadku klinicznego, a tak naprawdę no, prawdziwego człowieka, pacjenta. Czyli jak to się dzieje? To był pacjent, który miał siedemdziesiąt dwa lata.
I jak chciałem Państwu pokazać, w szpiczaku też tak jest, że w szpiczaku jest opóźnienie diagnostyczne, czyli Państwo wiecie, że Państwa bolali, bolały kości, czy mieliście osłabienie, czasami długo, nieraz lata przed postawieniem rozpoznania szpiczaka. Tu jest jeszcze gorzej, czyli ten pacjent w dwa tysiące dziesiątym roku zgłosił się do stomatologa, żeby wyrobić protezę zębową i tą protezę zrobiono, ale okazało się, że nie można jej dopasować, bo miał taki duży język. Zaraz Państwu pokażę, jak ten pacjent wyglądał, ale dowiedział się, że taka jest jego uroda, tak? I nic z tym nie zrobiono. Za kilka lat trafił do, miał, miał mieć zrobione bypassy, czyli miał chorobę wieńcową i z powodu większego języka się tym zainteresowano, ale żeby zrobić intubację do tych bypassów, musiano, musiano naciąć tutaj no, tchawicę, tak żeby wprowadzić tracheostomię, bo nie dało się go zaintubować przez ten duży język. I to dopiero jakieś zainteresowanie wzbudziło. Pacjent trafił do oddziału laryngologicznego, gdzie się okazało, że też ma białkomocz, tak? Czyli miał zajęte nerki w amyloidozie i zwiększone stężenie kreatyniny, czyli już cechy niewydolności nerek. I tam dopiero ktoś pomyślał o amyloidozie. Pacjent wygląda tak, tak? Czyli to, to się tak rzadko oczywiście zdarza. To jest co dziesiąty pacjent w ogóle ma powiększony język, no ale tutaj coś nam nie pasuje. Ale musi być taka świadomość wśród też lekarzy choroby, że w ogóle amyloidoza istnieje i że może dawać takie objawy. Czyli tutaj udało się pobrać ten tłuszcz, uda-, wykazać amyloid, wykazać amyloidozę łańcuchów lekkich, ten i inny objaw, który Państwu pokazywałem, te oczy takie zacienione, no trzeba się bardzo dopatrzeć u tego pacjenta, tak? To bardzo rzadko ten objaw spowoduje rozpoznanie amyloidozy, ale tutaj tak było i chory zaczął być leczony. I to leczenie tak naprawdę trochę tak jak szpiczaka leczenie przebiegało, czyli podano najpierw melfalan z prednizonem, chory się nie kwalifikował wtedy do przeszczepu ze względu na wiek. Potem podano talidomid i znowu to coś, co w takiej zaawansowanej amyloidozie jest częste, czyli zajęcie przewodu pokarmowego. Chory miał, się okazało, że taki guz amyloidowy i zakrwawił ciężko z tego przewodu pokarmowego. Jeżeli jest zajęcie przewodu, to na przykład pacjent nie powinien mieć wykonanego przeszczepienia, bo po podaniu wysokich dawek melfalanu zdarzają się czasami takie śmiertelne krwawienia i w kolejnej linii dopiero włączono bortezomib, czyli to, co jest tą, tę terapię V C D, którą można było wtedy podać. No i to w sumie mimo wszystko skończyło się pozytywnie, bo pacjent no, z tą chorobą żył. Ale jakie możemy wyciągnąć z tego wnioski? Że ta diagnostyka była opóźniona. Dlatego, dlatego, że, dlaczego? Dlatego, że mało kto zdaje sobie, ta, amylo, ta nazwa funkcjonuje, oczywiście lekarz wie, że jest taka choroba jak amyloidoza, ale już jak ją rozpoznać i kiedy dużo mniej, a w społeczeństwie, jak się Państwo spytacie, to, to no, nikt nie kojarzy tej nazwy, czyli tutaj była bardzo opóźniona diagnostyka. Ten pacjent żył z chorobą wiele lat, ale większość nie ma takiego szczęścia, tak? Większość niestety ta choroba doprowadzi do no, złego rozwiązania, zanim zostanie wykryta.
I dzisiaj ten pacjent powinien być leczony z tym daratumumabem ze schematem V C D, ale tego nie możemy niestety zrobić, bo lek jest, nie jest refundowany. Czyli na końcu chciałem Państwu pokazać, że jednak coś się w Polsce dzieje. Także my od dwa tysiące siedemnastego roku staramy się w ramach konsorcjum szpiczakowego, które Państwu jest doskonale znane, stara-, mamy taki, można powiedzieć, pododdział, który się nazywa Polska Sieć Amyloidozy i tam się te rzeczy edukacyjne dzieją, czyli mamy stronę internetową, która jest również stroną dla pacjentów w w w kropka amyloidoza kropka edu kropka p l. Jest dużo rzeczy o amyloidozie, są one aktualizowane, różne akcje. Proszę też to rozpropagować. Wydaliśmy dwie książki, jedną dla pacjentów, która już troszeczkę się no, przestarzała, trzeba wydać nowe wydanie, a ostatnio dla lekarzy różnych specjalności, bo to powinien przeczytać nie tylko hematolog, ale kardiolog, nefrolog, neurolog, czyli diagnostyka i leczenie amyloidozy i próbujemy utworzyć takie centrum amyloidozy na Warszawskim Uniwersytecie Medycznym, które no, będzie łączyło, to jest, to jest szpital, gdzie wielospecjalistyczny, największy szpital w Polsce. Mamy tam różne oddziały, które są zainteresowane amyloidozą, ludzi, którzy ze sobą współpracują. Chcemy, żeby to było formalne. To nie będzie taki ośrodek, który ma leczyć wszystkich pacjentów z amyloidozą w Polsce oczywiście, ale chcemy być źródłem takich pomysłów na inne ośrodki i ewentualnie wydawać wytyczne, pomagać diagnozować. Nie chodzi o to, żeby wszyscy pacjenci do nas przyjeżdżali, bo przecież mamy mnóstwo też swoich pacjentów, ale takie doradztwo, diagnostyka taka scentralizowana może być robiona. I mój gorący apel do państwa, do Fundacji Carita. Tutaj z panem Łukaszem Rokickim współpracujemy bardzo dobrze. On uczestniczył w naszej ostatniej konferencji Amyloidoza, mówiąc też o, i też pewnie się dużo <laughs> ucząc amyloidozie przy, przy, przy okazji, ale chcemy, żeby, chcielibyśmy, żeby ci chorzy też mieli swoją reprezentację. Mają takie małe towarzystwo tej amyloidozy transtyretynowej, stowarzyszenie, ale ta najczęstsza amyloidoza A L nie ma w Polsce kto się tym zająć od strony pacjenta. Państwo jesteście najważniejsi, państwo walczycie o leki dla siebie i musicie być świadomi. Czyli to jest taki mój, mój gorący apel i wiem, że takie akcje są już w, w toku. Druga rzecz, no, chcemy edukować y, y, pacjentów, lekarzy, ale też ogólne społeczeństwo, ogólnie społeczeństwo i też robimy, jest Międzynarodowy Dzień Amyloidozy, w, w październiku są nasze konferencje, różne wywiady. Ta wiedza, muszę powiedzieć, że przez te pięć lat się jednak dużo poprawiło. I chcemy, żeby państwo, żeby chorzy z amyloidozą też walczyli o leki dla siebie, bo tych leków będzie coraz więcej. Także tutaj Państwu bardzo dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że troszeczkę to są trudne tematy nawet dla lekarzy, więc Państwo jesteście no, taką śmietanką Towarzystwa Pacjentów, bo chcecie się uczyć, rozwijać swoją wiedzę. Także mam nadzieję, że ta wiedza też będzie przekazywana. Bardzo dziękuję za uwagę.
Dziękujemy, panie profesorze, za ten wykład.